Witam serdecznie i zapraszam na pierwsze w nowym roku wydanie Betclic T V. Nie sposób nie wspomnieć w nim o nadchodzącym meczu Pucharu Anglii pomiędzy Manchesterem City a Manchesterem United i właśnie na to spotkanie mam dla Was pewniaka tygodnia. Moją propozycją jest tutaj zakład na ilość bramek. Wydaje mi się, że w tym meczu padną co najmniej trzy. Takie wydarzenie w naszym serwisie jest wycenianie po kursie jeden osiemdziesiąt pięć, co jest dość wysokim kursem jak na pewniaka. Polecam go Wam bardzo gorąco, bo musimy pamiętać, że przecież Manchester City i Manchester United mają dwie najlepsze linie ataku w całej Anglii. City strzeliło w tym sezonie siedemdziesiąt trzy bramki, a United sześćdziesiąt siedem, dlatego nie sposób nie spodziewać się gradu bramek, zwłaszcza że będzie to spotkanie derbowe ze, ze smaczkiem. Będą w nie, oba zespoły będą miały w nim coś do udowodnienia, dlatego wydaje mi się, że gra będzie bardzo otwarta i zobaczymy sporo bramek. Jeśli chodzi o zakład tygodnia, tutaj moją propozycją jest typ na wygraną Levante w spotkaniu z Majorką, z Realem Majorką. W naszym serwisie wyceniany jest takie wydarzenie po kursie jeden dziewięćdziesiąt pięć. Majorka w tym roku nie radzi sobie na wyjazdach. Z kolei Levante, rewelacja tegorocznych rozgrywek w La Lidze, jest typowym zespołem swojego boiska. Przegrało u siebie jak na razie tylko raz z Walencją, która wyprzedza ją w lidze, więc wydaje mi się, że z, z borykającą się z problemami Majorką po prostu sobie poradzi i Wy możecie na tym, na tym wydarzeniu zarobić sporo. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie, że pełną ofertę zakładów możecie znaleźć na naszej stronie w w w kropka betclic kropka com. Jak zwykle życzę Wam wysokich wygranych i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.